Hej, hej, siemano, to Ldrago T V i zapraszam was na kolejny prześwietny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zrecenzujemy sobie kolekcję smarów ze strefy kostek. Zapraszam. Dobra. No to smary mamy takie następujące. Lubest, Adheron Heavy, Adheron, Adheron Light. Najpierw powstał Adheron, znaczy Lubest. O, Lubest X M T dziesięć. On służy do przyspieszania kostek. O, jest tutaj takiej żółtej buteleczce. No i on był jako pierwszy. Potem powstały dwa smary. Adheron i Adheron Heavy. O, żeby było ładnie widać. One ogólnie służą do tego, żeby spowolnić kostkę. Ten zazwyczaj się daje do środka kostki, a ten daje się na wewnętrzne elementy, takie jak śruby, gesy, sprężyny. Tutaj one się różnią bardzo gęstością, jak fajnie widać taki bąbelek powietrza. O, tutaj patrzcie, jak on płynie szybko do góry. No już tego smaru nie jest za dużo, więc nie będziecie widzieć, ale nawet ten. To jest w Adheronie Heavy. Jakie to jest gęste. No. Dobra. I w sumie niedawno wyszedł nowy smar. O, Adheron Light. Jest najrzadszy z nich wszystkich. On służy do tego, żeby kostka poruszała się płynniej. Nie tyle co szybciej, ale miała taki płynniejszy feeling. Zamiast chropowatego. No i jakie są moje wrażenia z korzystania z tych smarów? No to tak. Tutaj mam kilka swoich kostek. I teraz tak. To jest kostka yy, Moyu Weilong G T S V dwa. Ona była dla mnie bardzo za szybka. Jednym ruchem mogłem zrobić U dwa, jednym palcem. Nie mogłem za tym zapanować. I uznałem, że muszę ją bardzo spowolnić, więc dolałem tutaj nawet trochę Adherona Heavy. I teraz mogę płynniutko robić jeden obrót. I dla mnie teraz kostka jest o wiele lepsza. O, tutaj mam mojego Diana Tenkyun i na nim mam użytego zwykłego Adherona. I też spowolniał i dzięki nim, no uważam teraz, że jest o wiele łatwiej nad nim zapanować. O. O. Dobra. Troszeczkę zlamiłem permutację, ale trudno. Teraz tak. Lubię nieraz się też pobawić smarami. Czekajcie, tylko się poprawię. O. O, teraz może będziemy je lepiej słychać. Lubię nieraz pobawić się smarami i w Megaminxie używam czegoś takiego, że najpierw dodaję Adherona, żeby spowolnić. Gdy się już rozprowadzi cały smar po kostce, używam Adh- Adherona Light, żeby była płynniejsza. Nie lubię mieszać ich od razu ze sobą, bo wtedy kostka jest za bardzo przymulona. No i nie da się praktycznie nią poruszać. Teraz wam pokażę, jak stosować smary. Na przykładzie Gana trzysta pięćdziesiąt sześć X, dopiero co wyczyszczonego, jest bardzo suchy.
Dobra, i tak pomyślałem, że będzie fajnie, jeżeli bym dodał do niego Adherona Light. Dobra, no to teraz tak. Ja, ja smaruję następująco. Są różne szkoły smarowania. O. Biorę sobie krawędź i smar. Powiedzmy, że wezmę Adherona Light. Dobra. I robię tak, że daję sobie tutaj smaru. Tak rozprowadzam. I tutaj, o, tutaj też trzeba byłoby dodać. Dobra, to odłożę sobie gdzieś, powiedzmy, że na tym, żeby się nie pobrudziło. I też dodaję smar do środka. O. Niektórzy dają kropelki, ja robię troszeczkę sobie go tak rozprowadzić. Dobra, odkładam smar. No i wkładam ten element. O, troszeczkę ta kostka jest już brudna od smaru, ale i tak nie układam na niej. Więc ja się tam nie przejmuję. Normalnie bym położył na jakimś czystym stole czy kartce, żeby się nie pobrudziło. Albo po prostu można w innej kolejności, co chyba teraz zrobię, co będzie rozsądniejsze. I po drugiej stronie robię to samo. Aj, okej. Aż mi dwa elementy wypadły, ale to trudno. Dobra, i teraz bierzemy tak, smaruję tutaj, tu, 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 tu. Tutaj już mniej dokładnie, bo wcześniej dokładniej smarowałem. I powiedzmy, że troszeczkę tutaj też dosmaruję, jak już wypadło. Też nie wolno przesadzać, bo jak przesadzimy, kostka będzie za bardzo przymulona. Dobra, weszło. I tu już tylko tak troszeczkę w kilku miejscach. Zobaczymy, czy nie przesadziłem ze smarem. Już dawno Guna X nie smarowałem. No. Teraz będzie problem, żeby go wsadzić. Dobra, jest. No i teraz ważne, o, zakręcimy smar. Jakby upadł, jest rzadki, więc lubi wypływać z buteleczki. Dobra, to oceniemy, żeby nie przeszkadzało. Dobra, i teraz trzeba tak troszeczkę sobie pomieszać tą kostkę, żeby się smar rozprowadził. Ale już czuję różnicę. Kostka nie jest taka sucha, ani szorstka. Co prawda to jest Gun X, on jest ee, smaroodporny, można powiedzieć.
Jakbym określił ten feeling? Na pewno mniej suchy. Po prostu. Tak niezbyt umiem słowami określić, to trzeba poczuć. Ale jeżeli ktoś chce smarować kostki, to najlepiej niech kupuje sobie taki cały zestaw i niech się bawi, kombinuje, łączy, co mu najbardziej pasuje. O. O. Jak się troszeczkę rozprowadzi ten smar, no i się troszeczkę zużyje, to dodam jeszcze Lubesta, żeby było troszeczkę szybsze, bo teraz troszeczkę zamuliło. Dobra. No to co? Myślę, że to było na tyle. Bardzo polecam smary ze strefy kostek. No i to tyle. Był z wami Ldrago T V. Do usłyszenia, do zobaczenia i takie tam.